Będę cię miłował, dopóki krew krąży w moich żyłach i oddech pulsuje w moich piersiach. Dziś, jutro, zawsze. Będę cię miłował i wtedy, gdy zmarszczki pokryją twoją twarz maleńkimi drobinami popiołu i kiedy złoto twoich włosów zamieni się w stare srebro. Gdyby przyszła na nas wojna, głód lub choroba, będę twoim mężczyzną złym i najgorszym.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Anno, za żonę
Ja, Anna, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża.
i ślubuję Ci miłość
Wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że Ci nie puszczę aż do śmierci.